Bliżej nawet trochę, wiesz, i byłoby... Wydaje mi się, że tak by wyglądało fajniej.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz powiesz?
Może być.
Dobra.
Zamknąć drzwi. Bo wy zaglądacie.
Krzysio Pachołek, klasa druga, szkoła podstawowa im Marii Moralewicz w Dachnowie. Przez spróchniałe stare drogi przerastają grzybologi, grzybodziwy, grzybostwory, grzybostrachy i upiory, niepoznane do tej pory. Jakieś huby, jakieś pleśnie, niewidziane nawet we śnie. A ich nazw nie znacie jeszcze. Te dopiero są złowieszcze. Wroślak i patyczka lepka, żagwiporek i rozszczepka, gmatwiak, hubiak i nieszczyca, stułka krwawa i gmatwica, piestrzenica i piestrzyca, szyszkogłówka i kurzawka, krowiak, klejak i purchawka, i siatkolist, oj powoli, i goździęczyk, to mnie męczy, twardziak, łyczniak i lejkowiec. Już mi się zmąciło w głowie. Niech przyjedzie pogotowie, helikopter ratunkowy. Mam grzybkowy zawrót głowy.